Dobra, zrobimy sobie u pana jeszcze szybciutko test na środki odurzające. W 48 godzin jakieś środki odurzające. Generalnie chodzi o to, żeby nam nie zaciągnęło na przykład przed 2 dni. Bo wtedy niepotrzebnie byśmy jechali do szpitala.
Nie może dociągnąć.
Proszę?
Może dociągnąć.
No to zaciągnie.
I co to jest?
Jakaś amfetamina.
To jest gładź.
Na szybie?
Tak, to jest.
Badań pan nie ma.
No, to niedobrze. A to jest ta fura w ogóle? Bo takie blachy są sfatygowane.
97 rocznik. Interesowało.
BMW?
Tak. Dobra, jeszcze niech pan na chwilkę wyciągnie język. Jest jeszcze obraz języka. Dobra, i od wewnętrznych kącików policzków. Czyli szeroko, nie chcę panu absolutnie po zębach jeździć. Nie nerwuję, będę delikatna, okej. Lepiej nie będzie.
Jest git.
Czekamy od 8 do 10 minut. Trzeba poczekać, ale...
A to jeszcze z 5 minut tak naprawdę do końca testu, nie?
Dobra.
A wyszło całkiem nieźle, nie?
Tak, panie Rochu, generalnie ja panu powiem, jak to będzie wyglądało. No w tym momencie popełnił pan przestępstwo, więc musimy pana zatrzymać.
To nie było 2 dni temu na pewno.
No 2 dni temu to raczej nie było, bo niemożliwe, żeby taka kreska wywaliła.
O, to jest krecha jak...
Więc ja panu powiem, jak to generalnie wygląda. Pojedziemy na krew. Po 2 godziny to na stawia, to potem będzie raczej pan wolny. Więc mam nadzieję, że będzie pan spokojny. Będzie pan spokojny? No to dobra. No to w takim razie bym bardzo prosił o wyjście na zewnątrz. Kajdanki, weźmiemy pana rzeczy, spokojnie. To zaraz się kolega tym zajmie.
Jasne.
Ogarniemy.
Do kolegi?
Mam ten chwileczkę.
Proszę.
Dobra, obróćmy się pan. Na zatrzymanie w tył. Panu jeszcze oczywiście zabezpieczę, żeby panu było ale wygodnie.
Mhm. Dobra, no to jest pan zatrzymany teraz. Do czasu zakończenia czynności.
Nie chcę panu wykrzywiać ręki, ale no niestety pan jest dosyć rosły chłop.
Dobra, ja muszę jeszcze pana sprawdzić jako zatrzymanego trochę inaczej.
Już?
To już nie będzie kontrola osobista.
Chyba, że nic pan nie chce powiedzieć, to nie ma problemu. Jeśli pan powie, że nic.
Dzisiaj było brane, bo tam dwie karty są i taka rulka świeżo uwalona.
Dobra, a co jest z tym zielonym? To jest tylko te?
Marihuana i amfetamina.
O! Wspaniale. Pokaż. Ile tego jest?
Niedużo. Albo i nie.
Chodzi o jakieś zważalne ilości, a nie jakieś, wie pan, tak jak tutaj, no, skrawki jakiegoś, na przykład, no.
Ślady po używaniu, więc będzie
Ho, ho, ho.
Co tam się dzieje?
Dużo.
Co się dzieje?
No.
Okej, tylko.
Kilkanaście doniczek z marihuaną.